Z Ewangelii według świętego Marka. U Jezusa zebrali się faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie, ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Dokonujecie obmywania dzbanków i kubków i wiele innych podobnych rzeczy czynicie. I mówił do nich: sprawnie uchylacie Boże przykazanie, aby swoją tradycję zachować. Mojżesz tak powiedział: czcij ojca swego i matkę swoją oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech śmierć poniesie. A wy mówicie, jeśli kto powie ojcu lub matce korban, to znaczy darem złożonym w ofierze jest to, co miało być ode mnie wsparciem dla ciebie. To już nie pozwalacie mu nic uczynić dla ojca ani dla matki. I znosicie Słowo Boże ze względu na waszą tradycję, którą sobie przekazaliście. Wiele też innych tym podobnych rzeczy czynicie. Panie Jezu, zaczynam z Tobą ten dzień. Chcę być dzisiaj blisko Ciebie. Chcę w Twoim świetle odkrywać prawdę i za nią podążać. Chcę prosić Cię na początku o jedno. Nie daj mi wejść nigdy w pustą religijność, która jest jak maska, która jest jak przyjęty martwy przepis. A proszę Cię, zaprowadź mnie do wiary, która jest spotkaniem z Tobą.
Czasami potrafię wyglądać poprawnie, mieć dobre słowa, dobre gesty, nawet dobre intencje, albo zrobić coś na pokaz. A w środku bywa, że jestem daleko od siebie, od ludzi i co najgorsze, daleko od Ciebie. Nie chcę dzisiaj udawać. Panie, Ty stajesz w Ewangelii w samym środku sporu o tradycję, o obmycia, o formy, o to, co wypada. I Ty nie gardzisz znakiem, nie gardzisz tradycją, nie gardzisz też tą liturgią, tylko mówisz, nie rób sobie z tego Boga. Z tej formy nie uczyń nigdy bożka. Ze swojej religijności nie zrób takiej tarczy, za którą schowasz swoje serce. Nie chcę się chować za żadną formą, ale chcę spotykać Ciebie. Nie chcę być tym, który czci Cię wargami, a sercem jest gdzie indziej. Nie chcę być w jakimś wewnętrznym musze, które jest ciężarem, a nie miłością. Panie, ja wiem, że Ty nie przyszedłeś dać mi ciężaru. Ty przyszedłeś mnie uwolnić. I dzisiaj proszę, pozwól mi zdejmować ze mnie te warstwy, które są nawet jakąś hipokryzją, aktorstwo, w którym gram pobożnego, a w środku jestem nieprzemieniony. Zdejmij ze mnie tą potrzebę podobania się, potrzebę, żeby dobrze wypaść. Ja chcę być prawdziwy. Wiem, że jestem człowiekiem Boga. Panie, poprowadź mnie do czystego serca. Naucz mnie tej czystości nie zewnętrznej, wyprasowanej, poprawnej, ale tej prawdziwej, która rodzi się w środku, która bierze się z pokory, z miłości, z prawdy. Ty pokazujesz, że to nie ręce brudzą człowieka, nie naczynia, nie brak obmycia, tylko serce. Dlatego zapraszam Cię dzisiaj do mojego serca. Tam, gdzie jest może we mnie złość, pycha, chłód, osąd, zazdrość, tam, gdzie jest zranienie, napięcie, Ty jesteś moim zbawcą. Ty jesteś lekarzem serca i mówisz, oddaj mi to, pokaż mi to, ja to uleczę. Panie, Uczyń mnie człowiekiem, który nie używa żadnych świętości jako narzędzia do walki, żeby zaatakować innych pobożnością, żeby nie budować swojego poczucia, że jestem lepszy, żeby nie szukać winnych, ale żeby zawsze szukać miłości. Żebym się nie dopatrywał, gdzie ktoś popełnia błędy w liturgii, gdzie ktoś popełnia błędy modląc się, tylko żebym kochał. Proszę Cię o taką odwagę w konkretach. Ty też obnażasz, Panie, w Ewangelii to korban, pobożny unik, że zamiast dać dar na potrzebujących, mogę dać na świątynię i powiedzieć, mam święty spokój. Nie pozwól mi nigdy odmówić modlitwy, zamiast uczynić dobro dla konkretnego człowieka. Żebym się przed człowiekiem nie zasłonił, bo Ty jesteś Bogiem, który przecież przyszedł jako człowiek na świat. Chcę dzisiaj, żeby Twoje słowo miało pierwszeństwo przed moimi zwyczajami, przed moją wygodą, przed moim zawsze tak było, przed moim mi się nie chce, przed moją dumą. Daj mi serce, które jest bliskie, bo wierzę, że Ty jesteś żywy. Ty jesteś blisko mnie, Ty działasz w moim życiu. Wierzę, nie chodzi o maskę, nie o formę dla formy, tylko o Ciebie, żywego Boga, który mnie przemienia. Jezu, bądź dzisiaj we mnie, w moim życiu. I spraw, żeby dzięki mojemu życiu dzisiaj komuś było choć trochę lżej. Na taki dzień chcę Ci pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję, że tu jesteś. Jesteś cenna, jesteś wartościowy. Masz wartość w oczach Boga. Nie zapomnij o tym nigdy.